Dolinami, gdzie zielonych lasów wiele, mieszkają mali przyjaciele. W małej wiosce od lat już kilku mieszkają świnie w małym chlewiku. Dwie rodziny zaprzyjaźnione, z nimi jeszcze świnki nowonarodzone. Choć są małe, już dokazują, to się popychają, to język pokazują. Swoim rodzicom przysparzają kłopotów, może nie ze złości, a tak dla sportu.
Gdzie się gramolisz, różowa świnio? Posuń się, zejdź z mojego posłania.
Oż kurczę.
Zmykaj stąd, tłuściochu, bo brakuje mi miejsca do spania.
A co, Monika?
Tutaj jest tak ciasno, a świat jest wielki.
Są, są. A słuchaj, ty będziesz później, żebyś tutaj nam zdjęcia porobiła albo coś?
Gdy tu zostaniemy, będą z nas serdenki. Wiecie, koledzy, coś wam powiem.
Czy...
Zaświt mi pomysł w mojej mądrej głowie.
Aha. Słuchaj, a ty nagrywałaś kiedyś te trzy świnki?
W naszym małym rodzinnym chlewiczku zrobiło się duszno i tłoczno.
Nagrywać trochę? Czy nagrywane były? Nagrywać trochę?
Weźmy tobołki i ruszajmy w świat. Niech mama i tata od nas sobie odpoczną.
Aha, dobra, okej.
Świetny pomysł, świetny pomysł. Już zaraz się upakuję.
Dobrze, no to na razie, no pa, hej.
Zobaczymy, jaki piękny jest świat. Zobaczymy, jak wolność smakuje.
Doskonale, chodźmy zaraz. To pomysł odlotowy. Zastanawiam się tylko, czemu mnie nie przyszedł do głowy.
Ciemną nocą trzy małe świnki wzięły tobołki i w świat się wybrały, a w chlewiku zostały dorosłe.